Cześć wszystkim, z tej strony Janek Traczyk. Bardzo serdecznie zapraszam do B I A dwadzieścia cztery na rozmowę ze mną, z Pauliną będę rozmawiał e, a propos swojego koncertu w Nieteatrze. Zobaczcie.
Mój dzisiejszy gość, Janek Traczyk, aktor musicalowy, wokalista, tekściarz, kompozytor. Dzień dobry, Janku.
Dzień dobry, cześć.
Może właściwie dobry wieczór, bo spotykamy się przed koncertem, pora wieczorowa. Wspomniałam o tych twoich różnych artystycznych profesjach. Czy jest któraś, z którą na chwilę obecną bardziej się utożsamiasz, bo poświęcasz jej więcej czasu? Jest to tak...
Czyli zaczynamy od trudnych pytań. <laughs> Okej.
Nikt nie powiedział, że będzie łatwo. <laughs>
Um, <laughs>
Czy nie gloryfikujesz żadnej, bo trudno jest wybrać?
Zastanawiałem się, według jakiego klucza to zrobić, bo ostatnio na przykład bardzo dużo piszę też e, muzyki takiej do, do spektakli teatralnych, więc też kompozytorska strona ostatnio ma co robić, ale chyba jednak najwięcej ma ta wokalna strona, więc powiedzmy, że, że w tej chwili gdzieś tam jest to jakimś takim naj, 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 największym punktem u mnie, taką stroną najmocniejszą, najsilniejszą.
Mhm. Koncertujesz teraz, yy, czy twój koncert jest zatytułowany W ciemności.
Mhm.
To są twoje piosenki z autorskiej, z debiutanckiej płyty, ale jakie tam jeszcze utwory się znajdują?
To są moje piosenki z debiutanckiej płyty, ale dosłownie kilka, bo jest tam też trochę moich piosenek sprzed lat tak zwanych, określając je jakimś mianem, żeby jakoś je określić.
Mhm.
Są też po angielsku, bo ja kiedyś po angielsku pisałem piosenki z jakiegoś powodu, tak mi było łatwiej na początku. Eee, Są też piosenki nowe, na przykład właśnie z tych produkcji muzycznych, musicalowych, do których pisałem utwory.
Mhm.
Z Teatru Bohema House w Warszawie, piosenki z takich spektakli ekologicznych. To pewnie jest taki miks generalnie.
A jest jakaś, zapo- jakaś mała zapowiedź nowości? Trzy lata temu został wydany album, potem wydałeś świąteczne utwory.
Aha, że zapowiedź w koncercie?
Tak, że zapowiedź czegoś, yy, nic, nic na razie nie mówisz.
Nie. Nie, nie wiem, jak zapowiedź zrobimy tym razem, to nie, to na razie nie zdradzamy, dopiero chcemy uderzyć z grubej rury, jak już będzie mm, cała jakaś, jakaś duż, duża rzecz się będzie działa, to wtedy, a tak na razie, na razie nie gramy nic z tych, bo piosenek dużo nowych jest, to mogę na pewno zdradzić.
Wiadomo, to wtedy wszyscy się dowiedzą. Kto ma wiedzieć, będzie wiedział. Mhm.
Są nagrane w zasadzie nawet też, ale pewne procesy jeszcze trwają, które są wymagane, także, także jeszcze światła dziennego nie ujrzą w tej chwili, ale mam nadzieję, że już wkrótce, już niedługo.
Ich się nie przeskoczy, prawda? Mhm. Zahaczyliśmy o musical. Wspomniałeś, że są utwory, które napisałeś też y, do musicalowych przedstawień.
Mhm.
Czy tobie trochę brakuje tych tytułów, które już zeszły z afisza, a jest ich sporo? Mam na myśli na przykład Aidę, Pilotów, y, produkcja, która się odbywała w Łodzi, Miss Saigon.
Mm.
Grałeś też w Gdyni, Notre Dame.
Mhm.
Jak to jest?
No, no te dwa ostatnie, te dwa ostatnie, jeszcze musical Metro w Buffo też jest, też jest taką rzeczą.
Chciałoby się wrócić do któregoś tytułu? Metro. Mhm. Taką pierwszą chyba twoją.
No to były pewnie takie moje, tak, musical Metro był w ogóle takim pierwszym, więc był bardzo sentymentalny i ta rola, którą tam grałem, była bardzo podobna do mnie w wielu aspektach i bardzo dobrze, <laughs> nie tylko z imienia, tak, dokładnie, więc bardzo dobrze się czułem grając ją.
Nie tylko z imienia. <laughs>
I no, była jakaś taka magia w tym. I potem w Notre Dame de Paris i Miss Saigon, no to też, Jezu, to były takie emocje granie tego, tego musicalu, więc no, znaczy, no nie powiem, że płaczę po, po, po kątach wieczorami czy coś tam, że chciałbym to grać, ale rzeczywiście jak sobie tak, bo mam też jakąś świadomość tego, że trzeba iść do przodu, robić nowe rzeczy i tam się powiedzmy nie, gdzieś tam nie, nie zastanawiać do czego tam, nie roztkliwiać się o nad tym, co było.
Mhm. Nie roz-, roztkliwiać nad różnymi... Mhm.
Ale rzeczywiście jak czasem, nie wiem, wyskoczy mi wspomnienie na Facebooku, czy jakaś piosenka, czy coś, to, to wtedy mam takie, mmm, fajnie było, fajnie było.
Ktoś oznaczy gdzieś tam.
Można, można by jeszcze to pograć w sumie.
Ale czasem chyba wracacie do tych utworów, do tych musicali przy okazji na przykład jakichś charytatywnych wystąpień czy innych takich wydarzeń okolicznościowych. Chodzi mi o to, że wykonujecie te utwory z tych musicali.
Tak, tak. Teraz mieliśmy koncert charytatywny właśnie dla, dla Mirka, naszego muzyka, który uległ wypadkowi. W Teatrze Muzycznym Roma był koncert, yy, zbiórka na, na, na leczenie, yy, na rehabilitację i, i tam na przykład śpiewaliśmy z Anastazją Siemińską duet z Aidy, tak, także, także, to, także to, także to, <laughs> tak, Gwiazdy piszą los.
Mhm. No tak, legendarny wasz, wasz duet Aida cieszyła się jednak popularnością i też mieliście trochę przerwy w trakcie pandemii. Wróciliście po, po kilkumiesięcznym okresie przerwy do, do grania.
Tak. No tak, a, tak, tak. Aida była w zasadzie mm, przerwana przez Waitress, które łatwiej było zrobić w, w tym, łatwiej było zrobić w pandemii, więc było Waitress, a potem wróciła Aida.
Waitress jeszcze faktycznie. Mhm.
Tak, tak nietypowo się to złożyło.
Ale spektakl Waitress to była ta, taka trochę edycja limitowana, bo graliście to zaledwie kilka miesięcy.
No żeśmy grali to króciutko jakoś.
Tak, i taki też był y, za, zamysł na to?
Rok? Niecały? Pół roku? Nie pamiętam. Wiesz co, to były takie czasy tej pandemii, że ja nie wiem, czy tam był jakiś zamysł.
Mhm.
Wydaje mi się, że po prostu tak jak to, jak to jakoś wyszło, nie wiem, jak można było przyjść do teatru, to stwierdziliśmy, znaczy to nie są moje decyzje, więc ja nie wiem tak naprawdę, no to dyrekcja decyduje, więc tak naprawdę to nie wiem, jaki był plan.
No jasne. Mhm.
Ale kiedy można było wrócić do Aidy, no to, to żeśmy wrócili do Aidy. I, i tak wyszło.
Gracie teraz w Romie cały czas We Will Rock You. To jest, y, to jest nowość.
Tak.
To jeszcze na pewno kilka setów będzie, jak nie kilkanaście. Wznowiliście teraz w tym sezonie artystycznym.
No, znaczy tak, to będziemy cały sezon teraz grać na pewno. Myślę, że jeszcze z połowę kolejnego może.
Mhm.
Może więcej, może cały. Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, bo to zależy od wielu czynników.
A jest y, taka rola, która jeszcze jest przed tobą, którą, y, w którą, w, ta, czy, o której marzysz?
Której marzę.
To jest takie no, oklepane pytanie, ale taka, która byłaby dla ciebie wyzwaniem, może innym niż dotychczas, niż taka sztampowa rola musicalowego amanta.
Mhm. Kurczę, ja kiedyś zawsze na to pytanie odpowiadałem, że chciałbym bardzo zagrać w, w Nędznikach Mariusa, a w Upiorze w operze um, Raula.
Opera Podlaska wznawia.
Ale wznawia?
Być może niedługo będzie casting, tak, tak, tak.
<laughs> Tak?
Znaczy, nie, nie wiem, kiedy będzie, nie wiem, kiedy będzie casting, ale wznawiają upiora.
A, to dobrze, dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć. Aczkolwiek y, ja to mówiłem parę lat temu, zwykle tak jakoś odpowiadałem. Dawno mi nikt nie zadawał tego pytania i tak sobie myślę trochę, że Że ja już dość dużo zagrałem takich ról, rzeczywiście takich typowych, tak zwanych zakochanych chłopców, jak ja to się śmieję.
Mhm. No tak.
I czy, czy to musicalowi amanci, tak?
Musicalowi amanci, taki odpowiednik tych filmowych.
I czy to przypadkiem właśnie nie trzeba by poszukać może też jakichś, jakichś innych ról, bo, bo już tych, tych, no na przykład, albo jakąś troszkę dojrzalszą rolę, trosz, no, jakby mówiąc hasłami bardziej upiora niż Raula na przykład.
Czyli takiego trochę nic ponia byś chciał zagrać? Takiego ubrudzić się trochę, tak to... Mhm. Okej.
Oczywiście mi się, nie wydaje mi się, że ja pasuję jak chyba do upiora.
Jest szansa. <laughs>
Jakoś mam wrażenie, że to musi być taki, no, że to musi być taki typ wielki w ogóle, taki robiący postawne wrażenie, tak, tak, no, czy coś, nie wiem, <laughs> takie jakieś mam skojarzenie, ale
Ale magia charakteryzacji jednak yy, postawny, tak? Jednak... Ale zawsze można też yy, tą postawność chyba zbudować głosem. No ty masz jednak taką ciepłą barwę, ale potrafiłbyś, nie?
pewnie barwowo chyba bym, chyba by pasował.
Też mi się wydaje, że...
Tak mi się wydaje, ale no tak, ale dobra, jakby <laughs> abstrahując od, od tych myśli, ale właśnie bardziej taki typ może, na przykład ciekawie było w Aidzie, bo już był jakiś chociażby bad boy, on też był niby amantem, ale, ale jednak był Radames, był jednak dość taką postacią, trochę, nega, trochę negatywną postacią, w sensie on no, po początku spektaklu był bardzo nie, niemiły.
A taki musical... Mhm. Ram... Tak? Mi się wydaje, że był taki trochę rozważny i romantyczny, tak? Mhm.
I co? No, taka, no to jednak wszystko są amanci, no Galileo też, chociaż Galileo jest z kolei, ma nie po kolei w głowie w Ujurakie, więc też, też zawsze jest tam coś innego, ale no właśnie, ta postać i Mariusa i Raula to są te, już tacy, mam wrażenie, że już tacy amanci, amanci typowi, że już po prostu już tak zakochani, <laughs> już tacy, <laughs> tak w tym zakochani, już tacy zanurzeni, że, znaczy, że mam wrażenie, że ciekawie pewnie by było coś tam, ale no ja marzyłem o tym, żeby w Upiorze w operze zagrać i w Nędznikach też, bo to też są w ogóle całe tytuły jakby są przepiękne, no co by tam nie zagrać, to, to jakby być przy tym też jest, też by było super.
Mhm. Że chciałbyś sięgnąć odrealnieni. Rzeczywistość wygląda nieco inaczej. Mhm. Mhm. Ale pokazałeś, że twój głos, znaczy barwa twojego głosu jest dość potężna, potrafisz ją zmieniać.
No ale zobaczymy.
Tutaj y, nawiązuję do programu telewizyjnego, w którym y, tak, twoja twarz brzmi, brzmi znajomo y, i do wykonu, do wcielenia się w Eminema i tego zarapowania.
Twoja twarz? <laughs> Czyżby? Aha. Mhm.
Więc taki musical rapowany też by wchodził w grę.
A no, jakby Hamilton wchodził, tak, to, to jak najbardziej.
Czyli też jesteś fanem Hamiltona, mówię też, bo rozmawiałam z kilkoma aktorami musicalowymi i jednak większość wymienia ten tytuł, że gdyby była, był zaadaptowany do Polski, to chętnie wcieliliby się w rolę.
Tak, ja... Mhm. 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 Tak, tak, nie, to ja absolutnie bym próbował. W sensie chętnie bym wszystko.
Ale co jest takiego w tym musicalu wyjątkowego? Właśnie to, że jest inna forma wyrazu muzyczna?
Znaczy to też jest super, ale to też jest super, ale jakby samo rapowanie jest w ogóle fajne, to, to jest jedna sprawa, tak, forma wyrazu.
Nietypowo taka liryczna? Mhm.
Znaczy, okej, w angielskiej wersji są świetne teksty, zrobić to na polski, też w takiej rapowanej formie, żeby to było tak dobre, z tyloma metaforami, wieloznacznościami i, i jakimiś drobiazgami, takimi smaczkami, to pewnie by było potwornie trudne, wręcz może niemożliwe aż tak to zrobić.
Mhm.
Ale ta warstwa też jest świetna. Ja pamiętam, że oglądałem ten musical, w cudzysłowie, że wpuszczałem sobie YouTube'a, gdzie były wszystkie teksty i po prostu leciała muzyka.
Okej.
I to było tak wciągające, jakby Bo nie wszystkie teksty rozumiem, jak słucham, tak, zwłaszcza takie rapowane, szybkie, z wieloma skomplikowanymi słowami.
Mhm. Mhm.
Co było świetne, ja po prostu oglądałem to i same te, same te teksty dla mnie były genialne.
Ale nie miałeś czegoś takiego, że od razu sobie tłumacz-, od razu sobie tłumaczyłeś to na język polski?
Muzyka, no, historia.
Yy, tutaj chodzi mi o to, że jednak bawisz się tym słowem, no jesteś też tekściarzem, więc te wszystkie twoje artystyczne profesje się łączą.
Nie, no tak. Mhm. Mhm. Mhm, tak, tak, tak. No znaczy ja nie wiem, czy ja bym się podjął przetłumaczenia Hamiltona na przykład na polski. <laughs> Bardzo, to znaczy nigdy się nie zajmowałem też tłumaczeniami, to ja bardziej wolę jakby pisać swoje rzeczy niż, niż, niż tłumaczyć.
Mhm.
Nigdy tego nie robiłem też specjalnie.
A kiedy zaczęła się ta przygoda ze słowotwórstwem?
E,
Czy to szło w parze z tymi innymi artystycznymi profesjami? Pisałeś teksty do szuflady?
wiesz co? No najpierw pisałem po angielsku do piosenek.
Mhm.
Czyli było tak, jak Janek się zakochał, na początku było mi łatwiej, tak.
Łatwiej jest niż po, niż po polsku? Tak?
Jak Janek się zakochał, to wtedy musiał to jakoś wyrazić. Pisał romantyczną piosenkę i ona była zwykle w języku angielskim i zwykle była bardzo romantyczna aż, aż do bólu.
Mhm.
Mm. A potem próbował po polsku, bo jednak fajnie się w ojczystym języku wyrazić głębiej, dosadniej, jakoś tak pełniej można siebie wyrazić i, i też Polacy łatwiej to zrozumieją, odbiorcy nasi polscy.
No jasne. Mhm.
Także przerzuciłem się na język polski w swoich piosenkach, natomiast potem miałem taki, właśnie w trakcie pandemii nastąpił taki okres, co by tu robić?
Czyli wszyscy...
Ja wymyśliłem taką rzecz, mianowicie usługa pod tytułem pisanie piosenek na zamówienie, na życzenie i ludzie mi wysyłali, róż, różni, totalnie czasem jacyś anonimowi ludzie z internetu wysyłali mi swoje, jakby plik swoich przemyśleń, jakieś tam, jakieś historie, coś, co się u nich wydarzyło.
O, okej. Mhm.
Ja byłem zaskoczony, bo czasem to były naprawdę historie, no takie, co się nie mówi nawet przyjaciołom prawie, że ja się czułem tak, że ktoś mnie naprawdę mi tutaj, no czułem się tym troszkę, może nie skrępowany, ale tak byłem pod wrażeniem tego, że ktoś rzeczywiście obcemu facetowi tak naprawdę coś takiego, tak trochę się czułem jak taki <laughs> psychoterapia, taka psychomuzyk, psychomuzyko, piosenkoterapia, trochę coś takiego, że się dowiaduję takich rzeczy, że, że naprawdę chwilami dostałem to i muszę coś z tym zrobić, teraz napisać piosenkę o tym i, i jak ją napiszę źle, to w zasadzie <laughs> to jest jakaś rodzaj presji, nie?
Wiwisekt cię trochę? Czułeś jakbyś... Czy ktoś się spo-, spowiadał w tym tekście, tak kolokwialnie mówiąc? No tak, no bo to jest forma, forma terapii, tak.
Że, że jak napiszę ją nie tak, to, to może ta osoba się jakoś poczuje ugodzona.
Mhm.
I, ale jak, dobra, wracając do tego, to było świetne doświadczenie i napisałem też wtedy, ja nie wiem ile tam tych piosenek było, ze sto, czy z sześćdziesiąt, czy z osiemdziesiąt, czy gdzieś to jakieś, jakieś mnóstwo, musimy to policzyć. I wydaje mi się, że też zacząłem jakby ten taki warsztat, jeśli chodzi o pisanie tekstów dla kogoś. Wcześniej było tylko tak o mnie, co ty czujesz, to piszesz. Te teksty zmieniałem po dwadzieścia tysięcy razy, bo zawsze byłem niezadowolony z nich, a tutaj nagle musiałem rzeczywiście pisać.
Mhm.
Jak, jak się dla kogoś pisze, to czasami paradoksalnie jest łatwiej, bo Bo nie wiem, człowiek nie ma tych tysiąca różnych możliwości, jakoś widzi konkretną rzecz, którą ma napisać, ma zadanie, a się grzebie w sobie, to czasem się po prostu już samemu nie wie, o co chodzi.
Mhm.
Więc dużo tych tekstów powstało, poczułem się jakoś w tym pewniej. Później też rozpocząłem współpracę właśnie z tym teatrem Bohema House, taką kompozytorską. Ja tam też piszę teksty piosenek właśnie. I tak jakoś poczułem, że chyba na jakiś wyższy level wkroczyłem i tak jakoś te teksty teraz dużo lepiej idą, dużo fajniej i dużo frajdy mi to sprawia.
No i debi- debiutancki album wydaliście. To była końcówka dwudziestego roku, o ile dobrze pamiętam.
Tak.
I kilka miesięcy później, tak, no czas leci, i kilka miesięcy później wziąłeś udział w debiutach w Opolu i dostałeś nagrodę publiczności za tytułowy singiel z albumu Nadal jestem.
Prawdopodobnie tak. Tak, trzy lata temu, tak, to się zgadzało. Mhm. Tak, listopad. Mhm. Zgadza się. Nadal jestem. Tak, tak.
Tak. I co się po tym takiego ruszyło? Te koncerty? Zrobił się ten, ten boom?
Potem mieliśmy koncerty, tak, mieliśmy trasę koncertową. Także te, te piosenki wreszcie jakby z płyty się przeniosły w takie środowisko, w którym najbardziej lubię piosenki, czyli śpiewanie prosto do ludzi.
Mhm.
I miałem okazję się spotkać, jakby sprawdzić, jaki jest odbiór tego i bardzo to było miłe usłyszeć swoje piosenki ze swojej pierwszej płyty, na przykład śpiewane przez ludzi razem ze mną. To, to jest jedno z takich piękniejszych doświadczeń.
Mhm. Bo ty jesteś też kompozytorem. Muzyka jest twoja, teksty są twoje.
Tak, muzyka, teksty, tak.
Czy kolaborujesz z kimś, ktoś ci trochę pomaga w, w pisaniu?
Tak. Yy, zasięgam, tak, czasem po, po pomoc, tak, ale jakby wszystkie trzony tych tekstów yy, gdzieś tam wychodziły z moich różnych opowieści, przemyśleń, <laughs> przeżyć.
Mhm. Przemyśleń, doświadczeń.
Aczkolwiek było, yy, już teraz pytasz mnie o takie rzeczy, to się tak dawno działy, więc ja sobie <laughs> próbuję wszystko przypomnieć. No były trzy, a, trzy piosenki były też właśnie z tych piosenek na zamówienie, jakby one z tych piosenek na życzenie, co pisałem w trakcie pandemii, czyli też były częściowo w różnych tam kolaboracjach, e, powiedzmy.
Mhm.
Ale tak, no jakoś tak każdą z nich poczułem, że ona gdzieś tak jest tu we mnie, też jest moja w jakimś tam sensie, więc wszystkie się na tej, na tej płycie razem znalazły, tak.
Mhm. A jak jest z tą weną pisarską? Bo podejrzewam, że jak na siłę się usiądzie przy biurku i weźmie się ten długopis do ręki, czy na, na klawiszach klawiatury, to nie jest tak prosto.
Mhm.
Na przykład jedziesz autem, coś wpadnie do głowy, jakaś muzyka, jakiś dźwięk i wtedy co?
Mhm.
No, nie mamy takich opcji, że to na tym naszym twardym dysku tak się zapisze i zapamiętamy.
Ja, ja, ja się śmiałem właśnie dzisiaj z moim menadżerem, że najchętniej miałbym w każdej garderobie, jak gdzieś jadę i w pokoju <laughs> hotelowym pianino, bo czasami ostatnio z dwie naprawdę jedne z lepszych piosenek, jakie na kolejną płytę pisałem, to właśnie w, tuż przed koncertem w garderobie było pianino, albo, albo gdzieś tam właśnie, gdzieś tam, tak, też, też, też jakaś była sytuacja podobna, tak, też fortepian stał, gdzieś tam byliśmy w jakimś, jakimś takim teatralnym ośrodku, gdzieś tam był ukryty fortepian, zawsze znajduję te fortepiany, jak gdzieś są i sobie idę pograć zwykle.
Mm. No, tru, trudno, trudno ze sobą wozić. Mhm.
I, i często jakoś nagle Nie, nie mam co robić, bo ja zwykle przed koncertem jestem taki dość introwertyczny do, do siebie, że tak powiem, skierowany i, i, i się tak zamykam w swoim świecie trochę i, i często wtedy...
Mhm. Czyli wolisz się wyciszyć, a my tutaj dzisiaj przeatakowaliśmy.
A my tutaj dzisiaj robimy na odwrót, tak?
<laughs>
No ale jak zostałem postawiony przed zadaniem, no to podołam <laughs> teraz.
Mhm.
Ale generalnie taką mam naturę, że raczej tak, jak przychodziłem jakieś castingi do teatru, to gdzieś tam się zamykałem, sam gdzieś szedłem i, i, i takie, taką miałem właśnie naturę introwertyka.
Mhm.
I to jest dobry moment, żeby na pianinie właśnie zagrać i się okazuje, że wtedy fajne rzeczy mogą z tego wyjść.
Czy ty y, masz może taką osobę, artystkę, artystę, z którym chciałbyś wejść w taką kolaborację, coś stworzyć?
Mogę, ale nie zdradzę. Znaczy mam, ale nie zdradzę.
Możesz... To, mo- to może z amerykański, chociaż takie twoje marzenie?
Bo to takie moje marzenie jest. Mogę z Laną Del Rey zaśpiewać bardzo chętnie. Na przykład.
<laughs>
Uwielbiam jej muzykę.
Ale z polskiego podwórka nie zdradzisz nam.
Nie, nie zdradzę, bo to było takie, że zdradzę, a potem się okaże, że nie, albo coś.
A jakimś, a jakimś wersem, jakimś wersem piosenki, może nie każdy się domyśli.
Nie, nie, nie.
Dobrze, dobrze. To nie ciągniemy tutaj w tej, <laughs> nie ciągniemy w tej kwestii za język. Mm. Myślę tak jeszcze o tych programach, w których brałeś udział, bo trochę ich było. Chodzi mi o talent show.
Mhm.
Czy tak z perspektywy czasu to, to pomogło, czy jakby nie, nie analizujesz tego, otworzyło jakieś drzwi?
Na pewno, tak, tak, na pewno. Ja jakoś tak może nie mam tabelki rozpisanej, co mi otworzyło które drzwi, ale ogólnie rzecz biorąc yy, na pewno był, tak, na, na pewno, na pewno się to zdarzało.
Mhm.
Chociażby, zawsze też powtarzam, chociażby jakby fanbase, tak jak to się mówi, tam lajki na fejsie, obserwatorzy na Instagramie i tak dalej, no to są ważne rzeczy, no bo to jest tak, że ktoś mnie wtedy, śle- mnie wtedy śledził i teraz być może dalej mnie śledzi, a być może zaprosił jeszcze kolejnych dziesięć osób, żeby mnie śledziło i śledziło, tak się <laughs> dziwnie brzmi w dzisiejszych czasach, żeby mnie followowało, wspierało, tak doceniało moją twórczość, tak to nazwijmy.
Podbiło obserwujących na Inst- no tak. Mhm. Mhm.
Eee... Także na pewno to, na pewno doświadczenie i na pewno jakieś tam znajomości, no bo to wiadomo, się poznaje się ludzi, to, to jest łatwiej, no.
Ktoś gdzieś tam coś szepnie, zawsze jest, no pewnie, że jest łatwiej.
Tak, no.
Jesteśmy w Nieteatrze, w białostockim impresariacie, w którym występowałeś już nieraz. Byłeś gościem koncertu walentynkowego, koncertu świątecznego będziesz gościem i tutaj możemy rąbka tajemnicy uchylić i zaprosić widzów na ten koncert.
Tak. dwudziestego pierwszego grudnia mam koncert tutaj, bardzo serdecznie zapraszam w Nieteatrze właśnie. Koncert Janek Traczyk Świątecznie, chyba taka jest dokładna nazwa tego koncertu. <laughs> Czyli koncert z piosenkami, no tam, tam są różne piosenki, są takie klasyczne, typowe kolendy pastorałki, klasyczne, nie klasyczne i nietypowe kolendy pastorałki.
Kolendy, pastorałki. Mhm. Okej.
I ponieważ to jest, zażyłaś mnie z tematem, ja jeszcze, ja jeszcze nie żyję kolendami, więc nie, <laughs> nawet ci nie podam dokładnych jakby tytułów czy skąd to, ale jakby ogólny obraz jest taki, że są nieklasyczne, klasyczne, aranżacje są moje.
Ale aranż- aranżacje są twoje, trochę to przedstawiasz w inny sposób niż, niż my znamy.
Tak, wszystko jest, ja gram na pianinie, do tego jest, są, są skrzypce, skrzypce i wiolonczela, o tak, trio smyczkowe.
Mhm. W każdym razie zapraszamy.
To są moje aranżacje i będzie granie, tak.
Chodzi nam o to, żeby zaprosić wszystkich serdecznie Na ten koncert.
I będą też moje świąteczne piosenki, również się tam, również się tam zdarzą i zapraszam <laughs> serdecznie.
Janku, czego Ci na chwilę obecną ży- życzyć?
Żebym tą drugą płytę już tak mógł.
Tak. I żebyś nam powiedział, kiedy ona będzie już z takim impetem.
Żeby to już... Nie, żeby, żeby już w ogóle była <laughs> zaraz najlepiej, bo ja cały czas mówię, że będzie, <laughs> będzie niedługo, wkrótce.
Żeby już była.
Kiedyś mówiłem, przy, przy pierwszej płycie się już wszyscy na koncertach śmiali, jak ktoś mnie pytał, kiedy będzie płyta, ja mówiłem wkrótce.
Mhm.
I to było takie wkrótce powtarzane przez x czasu.
Okej. A czy możesz, możesz chociaż zdradzić to, czy na tej płycie usłyszymy kogoś jeszcze z Tobą? Jakąś niespodziankę?
Na razie, na razie nie ma tak.
Na razie nie.
A nie, jest plan, nie, jest plan. Jest jedna piosenka, którą planuję na duet, tak. Tylko ona jest tak świeża, że jeszcze sama ta piosenka wymaga pracy, a co dopiero jeszcze z kim ją zaśpiewać? Tak, tak, ale jest plan na duet, tak.
No dobrze, to już jest taki rąbek tajemnicy uchylony.
Nie mam pojęcia z kim, ale <laughs> pewne plany mam, ale, ale ich nie zdradzę.
<laughs> Dziękujemy bardzo za rozmowę, za spotkanie przed koncertem.
Dziękuję.
Zostajemy na koncercie i zapraszamy częściej do Białegostoku.
Super. Zapraszam. No ja bardzo chętnie.
Dzięki serdeczne.
Wszystkiego dobrego.